Witam serdecznie, Pasieka Rafała Kowalczyka, 23 marzec. Telefon będzie w kieszonce. Co ja dzisiaj chcę zrobić u tych pszczółek? To są karpatki. Jak widać, odsunąłem wszystkie rameczki. Wszystkie rameczki odsunąłem od ścianki tutaj brzegowej, z tego względu, że pszczółki już wszystko tu wyjadły. Noszą już pyłek. To są pszczółki, które tutaj miały pod nosem słonecznik na jesieni. I teraz, co ja będę robił? Jeśli znajdę swój widelec do odsklepiania. O, mam mój widelec do odsklepiania. Zganiamy pszczółki, żeby ich nie zgnieść. I odsklepiamy cukier, żeby mateczkę sprowokować do czerwienia. <clears throat> Zapowiadają jakieś załamanie pogody. Mateczka już pięknie czerwi, zaraz Wam pokażę. Czekajcie, telefon w kieszonkę wrzucę. Oj, to. Ramkę wstawiam na brzeg. Oczywiście z tego względu mam rameczki pięknie, pszczoły noszą wierzbę, chociaż mają jeszcze pyłek słonecznikowy z jesieni. Rameczka z czerwiem. To jest matka Karpatka przemieszała się z trutniami Nieski, dlatego dużo żółtej pszczoły jest. Nieski od pana Loca mam takie z brązowymi tergitami. Się trafiają tak samo. Więc nieraz można pomylić się z buckfastem. Czerw na trzech rameczkach.
Na trzech rameczkach. Dalej chyba już nie muszę. Dalej już chyba nie muszę przestawiać. Tutaj jeszcze wstawię tę rameczkę z czerwiem. Następną rameczka jest pusta. <clears throat> Też ją wstawię i kolejną rameczkę przestawię od zatworu. Odsklepię trochę cukru i po prostu postawię przy czerwiu. Takie zabiegi w tej chwili. To już jest trzeci taki zabieg pszczółkom, przestawianie jedzenia bliżej czerwiu, żeby raz troszeczkę przed chłodami ograniczyć matkę w czerwieniu, dwa, żeby pszczółki miały dostęp do jedzenia, nawet jeśli się skłębią na czerwiu. Rodzinka dosyć silna, 2, 4, 5, 6, 7, 8 ramek Dadanta. Jeszcze i ładnie latają. Tak to u mnie wygląda. Sezon zapowiada się bardzo dobry na przezimowanie pszczół i na siłę rodzin pszczół. Podkreślam, że te pszczoły miały cały czas dopływ pyłku słonecznikowego od połowy lipca do końca sierpnia.